Dzień dobry, kłaniam się pięknie na kursie pisania piosenek. Od razu sobie uściślimy pisania tekstów piosenek, bo o melodii tutaj nic nie będzie. Zresztą kto mnie troszeczkę chociaż zna, ten się mógł tego spodziewać. Postanowiłem, że każdy odcinek będzie poświęcony kolejnej piosence, ale także pewnej głównej myśli. Ale żeby były jeszcze jakieś takie myśli drobniejsze, konkretniejsze, bardziej takie specyficzne, to będziemy sobie rozmontowywać jedną z piosenek, tak część po części, kawałek po kawałku, wers po wersie, żeby sobie prześledzić, jak ona powstawała. I teraz już przechodzimy do konkretów. A konkret dzisiejszego spotkania, czyli taka myśl przewodnia, to próba odpowiedzi na pytanie, co jest takim pierwszym krokiem w tworzeniu piosenki. Co jest taką energią twórczą, takim paliwem rozruchowym, z którego eksploduje piosenka. Wydaje mi się, w moim przypadku, i tu zawsze będę się opierał na swoim przypadku, bo innego nie znam, takim paliwem, takim pierwszym krokiem jest emocja. A więc pisząc piosenkę, warto zaczekać, aż w waszym życiu coś się wydarzy, coś was zachwyci, coś was zasmuci, coś was rozwścieczy, bo właśnie, to nie muszą być tylko dobre emocje. Czasem ze złych emocji też powstają bardzo fajne piosenki i nawet dzisiejszy przykład właśnie będzie dotyczył złych emocji, bo to działo się jakieś 7-8 lat temu. Nie wiem, czy to był kryzys, osławiony kryzys wieku średniego, czy spóźniony bunt dwulatka, bo to różnie w moim przypadku mogło wyglądać, ale chodziłem jakiś taki rozwścieczony, jakby ktoś mnie ukąsił, wszystko na nie, wszystko źle. I postanowiłem założyć kapelę punkową. Na stronie facebookowej pojawiło się takie oto zaproszenie. I okazało się, że jeszcze tego samego dnia w pewnym białostockim barze, kiedy jeszcze było można chodzić do barów, pozdrawiamy tamte piękne czasy i czekamy, aż wrócą. W pewnym białostockim barze pojawiło się kilka, czy nawet kilkanaście osób chętnych do dołączenia do naszego składu. Później skład tej ekipy 45 razy się zmienił, przerzedził, rozszerzył, aż wreszcie utrwaliła się grupa znana dzisiaj pod nazwą Krecha. I właśnie dla tej ekipy napisałem piosenkę, o której dzisiaj będziemy rozmawiali. Piosenkę pod tytułem Rżnięcie. Już chyba w tytule widać wściekłość, widać złość, więc posłuchajcie, jak ta piosenka się zaczyna, a później będziemy tak krok po kroku przez nią szli.
Witam was pełen radości, już od samego rana. W trosce o poziom Rozmowa jest nagrywana.
Jak pewnie się domyślacie, punktem wyjścia do powstania tej piosenki była złość. <laughs> Już miałem na końcu języka trochę inne słowo, ale poprzestańmy na złości. Była złość, którą chyba wszyscy doskonale znamy, która towarzyszy nam, kiedy nagle pewnego pięknego poranka, kiedy myślimy, że wszystko będzie cudownie i pięknie, dzwoni do nas ktoś i już myślimy, że to będzie może telefon życia, może zaproszenie na fajną imprezę, może zaproszenie do jakiejś nowej, ciekawej pracy, do nowego projektu, a tymczasem to jest sympatyczny, zawsze uśmiechnięty i pozytywnie nastawiony do życia i nastawiony na cel konsultant, który ma dla Was garnki, album Historia Polski, rondle albo jakieś inne naczynia do gotowania na parze. I no ja byłem wtedy na tyle wściekły, na tyle zły, na tyle pokłócony z całym światem, że pomyślałem sobie, że się trochę powyżywam na tym biednym konsultancie. A on oczywiście był niezmordowany, bo już pewnie lepsi ode mnie próbowali wytrącić go z równowagi i się nie udało. No i z tej wściekłości, z tej złości postanowiłem napisać taką piosenkę. No i właśnie, zanim zaczniemy pisać, jak już mamy tą energię, mamy tą złość, mamy to uczucie silne, które nas przepełnia i chcemy go z siebie wyrzucić, to najpierw warto się zastanowić, co z tym uczuciem zrobić tak formalnie, bo jeżeli je tylko z siebie wylejemy, jeżeli to będzie tylko taki kubeł pomyj wylany na słuchaczy, to moim zdaniem nie powstają z tego zbyt dobre utwory. Oczywiście mnóstwo jest takich piosenek, które wydaje mi się, że powstają na takiej prostej zasadzie. Jest mi źle, więc opowiem o tym, jak mi jest źle. Nie wiem, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale chyba zbyt dużo ciekawych tekstów tak nie powstaje. Wydaje mi się, że o wiele lepszą formułą jest jakaś próba takiej formalnej obróbki. Co z tą emocją zrobić, żeby doprowadzić ostatecznie do tego, żebyście wy też poczuli te emocje. I tak jak mówiłem, jakiekolwiek, dobre, złe, średnie, nawet jeżeli nic nie czujecie, to teoretycznie też można z tej emocji, z tego znudzenia, z tego rozleniwienia też spróbować napisać tekst. To nie jest takie może proste, ale niektórym mistrzom się udaje. Nie wiem, Włodek Sikora kiedyś napisał tekst piosenki Nudzę się i widać, że ta piosenka naprawdę narodziła się z nudy i tak ją napisał, tak ją Asia Kołaczkowska zaśpiewała, że ta nuda naprawdę nam się udziela, przepełnia. Przypominamy sobie, no tak, my też w chwili znudzenia przeżywamy takie okropieństwa i katusze. W piosence Hej, obowiązek obowiązkiem jest, piosenka musi posiadać tekst. Też widać tam takie katusze tworzenia, znudzenia, bezsilności, które wydawałoby się nie są najlepszą energią, ale jeśli ona jest uchwycona i podana tak autentycznie i tak fajnie, że nam się udziela, to zawsze jest dobry tekst i zawsze lubimy poobcować nawet ze złymi uczuciami, które dzięki piosence coś nam przywołują, wydają nam się bliskie, powodują coś takiego, że mówimy, no tak, my też należymy do tej wspólnoty przeżyć.
Więc postanowiłem ugryźć to tak, żeby od początku epatować taką perwersyjną radością i nie pisać tej piosenki z mojego punktu widzenia, tylko właśnie odwrócić ten kotlet na drugą, niespodziewaną stronę. Więc pomyślałem sobie, że tą drugą stronę, może nie trzecią, ale tą drugą stroną będzie włożenie tej piosenki w usta konsultanta, który z taką perwersyjną radością powie wam: witam was pełen radości już od samego rana, w trosce o poziom jakości rozmowa jest nagrywana. Cudownie, fajnie, wspaniale. I ta radość to jest dopiero coś, co nas rozdrażnia, kiedy pomyślimy sobie, że ten perfidny cynik po drugiej stronie nawet nie zdaje sobie sprawy, jak nam zawraca głowę, tylko się cieszy. Pomyślałem sobie, że aby tej piosence nadać takiej autentyczności, żebyśmy poczuli tę wspólnotę tego nerwu, tej złości, to warto zastosować jak najwięcej kalek, nie że kaleka, tylko kalka. <laughs> Kalek z autentycznych rozmów, cytatów, może użyjmy tego bezpiecznego, mniej dwuznacznego słowa. Jak najwięcej cytatów z autentycznych skryptów, które odczytują nam konsultanci.
I zgadzaj się na nagranie, inaczej nic nie dostaniesz. Regulamin wyraźnie zezwala się zgodzić lub...
Tam w pierwotnej wersji potem był jeszcze taki dodatek, to nasza zasada święta w trosce o dobro klienta, ale nie zmieściło się to w zamyśle muzycznym. O, i to jest kolejna taka podpowiedź, taka sugestia przy pisaniu piosenek. Nie warto się przywiązywać do każdej frazy, do każdego sformułowania, do każdej zwrotki, do każdej myśli, bo no, piosenka jest pewnym kompromisem z wieloma jeszcze innymi twórcami, z muzykami. Niektóre rzeczy zmieszczą się w formule, inne się nie zmieszczą. Bardzo często piosence służy skracanie, więc mój taki apel, bo wiem, że wielu twórców przywiązuje się do swoich utworów jak ojciec do swoich dzieci. Wiem, że to jest takie wypieszczone, wychuchane i czasem trudno nam te dzieci oddać torturom okaleczania, cięcia, skracania. No tutaj trzeba umieć to robić i trzeba zastosować taki tough love, taką szorstką miłość do swojej twórczości i wiedzieć, że czasem to kancerowanie, torturowanie, obcinanie, przystrzyganie tylko i wyłącznie piosence służy. No i dochodzimy do tego momentu piosenki, kiedy czas <laughs> rozpocząć refren. Zdajemy chyba sobie doskonale sprawę, że to jest ten fragment piosenki, który musi ją uskrzydlić, ponieść, który musi zapaść w pamięci. Tam musi być jakaś fraza, która trochę kulminuje, podkreśla całość, a jednocześnie zostaje w głowie. To musi być coś, co ma potencjał stania się takim wiralem, który wszyscy będą powtarzać. Tak jak kompozytor ma ambicje, żeby stworzyć coś takiego, co będzie łatwo zaśpiewać przy ognisku, zagwizdać, powtórzyć, co będzie charakterystyczne, rozpoznawalne, unikalne, jedyne w swoim rodzaju i będzie i unieśmiertelni go. Tak autor tekstu ma taki obowiązek chyba i taką powinien mieć aspirację, żeby napisać taki szlagwort, jak to się chyba kiedyś mówiło. I pomyślałem sobie, że mogłoby to brzmieć na przykład tak.
Więc relaksuj się i poczuj się bosko, bo rżnąć cię będziemy, lecz z troską. Więc relaksuj się i poczuj się bosko, bo zawsze jak rżniemy, to z troską. Tylko musisz oświadczyć pisemnie, że nie zechcesz niczego ode mnie. Już wyjmuję z głębokiej szafki formularze i druki pułapki. Tu podpisy, tutaj parafki, tu czytelnie razem z datami, żebyś nigdy nie wygrał z nami. Nikt nigdy nie wygrał z nami. Więc relaksuj się i poczuj się bosko, bo rżnąć cię będziemy, lecz z troską. Więc relaksuj się i poczuj się bosko, bo zawsze jak rżniemy, to z troską.
No i stajemy przed trzecią zwrotką. Właśnie, trzecia zwrotka jak na dzisiejsze standardy to już jest bardzo, bardzo dużo. Zwykle piosenka ogranicza się do dwóch zwrotek, pewnie jakiś jeszcze bridge czasem się pojawi, a czasem nie. No ale tutaj przeszła trzecia zwrotka do finału, więc trzecia zwrotka ma już takie swoje pewne obowiązki. Nie możemy dalej snuć tej samej opowieści w tym samym stylu. Trzeba po prostu, jak to się mówi, dołożyć do pieca, podkręcić jeszcze bardziej emocje. Myślę, że to już jest ten moment, kiedy słuchacz oczekuje, że doprowadzimy je gdzieś na pogranicze absurdu. Wzmocnimy ten cynizm do niewyobrażalnej postaci, tak żeby to troszeczkę już drażniło. Jeżeli to będzie nieco niewiarygodne, nieco odrealnione, to myślę, że właśnie w trzeciej zwrotce jest na to miejsce. No to posłuchajcie, w którą stronę poszły moje hiperbole cynizmu.
Sam rozumiesz, sprawa jest taka, już pojutrze pokażę ci faka. Ale dziś jesteś naszym klientem, słońcem, Bogiem, atrakcją i świętem. Mogę paść ci do nóg w każdej chwili na szkoleniu. Mnie tego uczyli, jeśli chcesz To ci stopy wyliżę. Już się ślinię, daj mi je bliżej.
Ten ostatni obraz z tymi stopami i ślinieniem się, wiem, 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 przepraszam, on może budzić już trochę awersję, on jest na granicy dobrego smaku, ale takie było założenie. Pomyślałem sobie, że to się mieści w konwencji takiego punkowego założenia. Ja wiem, że teraz niektórzy znawcy muzyki mogą sobie zadawać pytanie, co za punk, jaki to punk, przecież to nie jest punk. No, kiedy pisałem ten tekst, to nie wiedziałem, jak to będzie brzmiało. Dopiero później poszło to w swoją stronę, która może nie jest ortodoksyjnie punkowa, ale założenie na samym początku, kiedy jeszcze nie było muzyki, było takie, że to będzie taka brudna punkowa piosenka, więc pomyślałem sobie, że ta puenta wzbudzająca lekką repulsję i zostawiająca taki brudny osad na uszach słuchaczy będzie bardzo fajnym podsumowaniem i będzie takim dosadnym wyrazem mojej złości na inwazyjne i bezduszne sposoby stręczenia do konsumpcji, które pojawiły się w naszym świecie.
Więc relaksuj się i poczuj się bosko, bo rżnąć cię będziemy,
Czyli podsumowując, pierwsze paliwo, pierwsza energia, pierwszy krok do tworzenia to są emocje.
lecz z troską.
Pomyślcie o tych emocjach nie jako o czymś, co trzeba zapić, wyrzucić z siebie, albo utopić w czymś, albo zamrozić, ale jako o czymś, co jest świetnym surowcem, świetnym paliwem rakietowym, samolotowym, wysokoenergetycznym, wysokooktanowym paliwem do tworzenia piosenek. Punkt pierwszy, emocje. A jaki jest krok drugi? O tym w następnym spotkaniu.
Bo zawsze jak rżniemy, bo zawsze jak rżniemy, bo zawsze jak rżniemy, to z troską.